Ostatni boks był najcięższy wagowo. Małe woreczki. Piękne kreweteczki, już widzę. Debeliusik. Damy je na górę tutaj chyba. Bo tu nic ich nie zje. Kolejny debelius. Wężowidło. Jakie? Jakie wężowidło? Jaki kolor? Ja pamiętam, że zamawiałem takie ciekawe. Potem zobaczymy. Jakieś takie nieco inne kolory, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy takie one i będą. Miały być chyba żółte, jakieś nie pamiętam. Ale to może tylko tak było napisane na liście. Wężowidło. O, ślimak fajny, taki porcelanowy. Co to?